Dzień dobry, szczęść Boże, dobry wieczór. Piękny krajobraz, piękne otoczenie, to są Beskidy. Strumyczek ładnie szemrze, woda jest krystalicznie czysta, las. Nie jest specjalnie sucho, bo wczoraj mocno padało, ale jest pięknie. I w tym pięknym otoczeniu chcę rozważać o naszym małżeństwie, które już trwa 47 lat. 47 lat jesteśmy razem szczęśliwi, cieszymy się sobą i cieszymy się sobą w Bogu. I żona moja mi się coraz bardziej podoba. Ale zanim przystąpię do rozważań szczegółowych, chciałem kilka punktów kluczowych ustalić na początku, które są absolutnie pewnikami, powiedziałbym dogmatami. Po pierwsze, że małżeństwo jest instytucją ustaloną przez Boga, nie przez ludzi. My często myślimy, że jest to podpis złożony w odpowiednim urzędzie, że jest to dane sobie słowo. Tak, to wszystko jest prawda, ale jest to instytucja między kobietą a mężczyzną ustalona przez Boga i dlatego trwa w Bogu i rządzi się boskimi prawami. 2. Małżeństwo jest nierozerwalne. Często się to kontestuje. Niestety to jest prawda. Po trzecie, małżeństwo trwa w miłości Bożej. To znaczy nie, że my kochamy Boga. Tak, ale nie to głównie. Trwajcie w miłości mojej, mówi Jezus. Czyli małżeństwo trwa w miłości Boga. Czyli miłość małżeńska jest miłością, która pochodzi od Boga. Nie od mojej żony Basi i mnie Andrzeja, tylko pochodzi od Boga. My sobie ją tylko nawzajem przekazujemy. Trwajcie w miłości mojej, powiedział Jezus. Po trzecie, seks jest integralnie związany z małżeństwem. Jest to część, nie chcę mówić najważniejsza, mniej ważna, jest to część bardzo spajająca małżeństwo. Dlatego Pan Bóg stworzył mężczyznę i kobietę. Już w ten sposób na samym początku stworzył seks. Często źle rozumiany, ale to jest sprawa tych, co źle rozumieją, a nie Pana Boga.
I dopiero z tymi trzema sprawami, z tymi trzema punktami, jak gwoździami, na których wiszą obrazy, można rozważać problemy małżeńskie. Można się zapytać, dlaczego małżeństwa się nie kochają? Dlaczego małżeństwa stygną? Dlaczego małżeństwa się rozlatują? Ano dlatego, że nic na tym świecie nie jest stałe. Teraz mówię o bardzo ogólnej, rządzącej całym światem drugiej zasadzie termodynamiki. Nie będę używał tutaj pojęć naukowych. Druga zasada mówi o tym, że jeżeli coś ma się rozpaść, to się rozpadnie. Że cały świat dąży do dezintegracji, że stół zrobiony i stojący na pewno się kiedyś rozleci i na pewno go kiedyś spalimy. Że nie ma rzeczy stałych na tym świecie. Oczywiście my możemy coś uczynić, że dłużej trwa. Ten stół będziemy malować, dbać o niego, szlifować, sklejać. Tak, ale wkładamy w to energię, czyli inaczej. Druga zasada termodynamiki mówi o tym, że wszystko dąży do rozpadu, chyba że utrzymuje się przez dodanie energii. Każdy dom zbudowany, na początku piękny, jeżeli nie dodamy w niego pracy, energii w postaci pracy, że się na nowo otynkuje, na nowo pomaluje schody, na nowo, na nowo, na nowo, dach się zrobi na nowo, rynnę na nowo i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, to ten dom kiedyś popadnie w ruinę. Czy dotyczy to tylko świata materialnego? Nie. Dotyczy druga zasada termodynamiki, aczkolwiek sformułowana dla świata materialnego, jak to wynika z moich poprzednich referatów, dotyczy również świata duchowego. Małżeństwo to jest instytucja, która się dzieje tutaj na ziemi, w świecie materialnym, ale zakotwiczona i dzieje się również w Bogu. Ja nie wiem, czy w Bogu dzieje się więcej niż na ziemi, czy mniej niż na ziemi. Nie jest to istotne. Małżeństwo realizuje się w Bogu.
I jeżeli nie dodamy do małżeństwa energii, to ono się będzie powoli rozlatywać. W jakiej postaci energii? W postaci materialnej i niematerialnej. Materialnej kupno kwiatków, pójście do kina i wiele innych sposobów. Każde małżeństwo prawdopodobnie będzie inaczej wyrażało swą miłość. Również pozmywanie garnków, dobre ułożenie garnków i talerzy w zmywarce, ale również w świecie duchowym. Wspólna komunia święta, wspólna msza święta, wspólna modlitwa rano i wieczorem. W ten sposób dodajemy energii duchowej do naszego małżeństwa. Małżeństwo to są nie tylko piękne chwile. Małżeństwo to jest sinusoida. To są, będę teraz używał terminów z ćwiczeń duchowych ignacjańskich, świętego Ignacego Loyoli. To są okresy radości, pocieszenia i okresy strapienia, czyli smutku. I nie unikniemy tego. Pamiętajmy, nasze małżeństwo realizuje się w Bogu, a wszystkie instytucje realizowane w Bogu są komuś nie w smak. I ten ktoś będzie je atakował. Będzie to robił bardzo inteligentnie. Mówię o szatanie. Szatan. Szatan będzie atakował instytucję małżeństwa. I to im bardziej się kochają, im bardziej są w Bogu, tym bardziej szatan będzie szukał dziurki i uderzał. Dlatego małżeństwo jest sinusoidą. Są chwile pocieszenia i chwile strapienia, i chwile pocieszenia i chwile strapienia. I to jest normalne. I to jest normalne, że będą kłótnie, ale będą i chwile uniesienia, że będzie smutek i będzie radość. Dlaczego? Bo Bóg nam daje radość. Natomiast szatan ciągle patrzy, gdzie by tutaj wcisnąć swoją myśl. A czy na pewno Bóg chce w małżeństwie dla was dobrze? A spróbuj co innego poza małżeństwem. Czy to jest źle?
A spróbuj czegoś innego, może tylko raz. Jest takie niemieckie przysłowie, einmal ist kein Mal. Jeden raz to nie jest raz, po polsku mówiąc. A spróbuj czegoś innego, a to jest klasyczna mowa szatana. I na pewno, na pewno ulegniemy, bo jesteśmy tylko ludźmi. A szatan jest od nas znacznie, znacznie bardziej inteligentny. Ale po cóż łaska boska? Bo Jezus w instytucji małżeństwa daje specjalne łaski. Trzeba wierzyć w te łaski i korzystać z tych łask. I czerpać garściami z tych łask. Co nie znaczy, że będą chwile pocieszenia i chwile strapienia. I w tych chwilach pocieszenia cieszmy się. Cieszmy się sobą, cieszmy się sobą w Bogu, radujmy się w Bogu, radujmy się sobą w Bogu, radujmy się piękną przyrodą w Bogu, radujmy się tym strumyczkiem w Bogu, radujmy się. Ale w chwilach strapienia pamiętajmy, że małżeństwo nasze trwa nadal, że walka nasza o małżeństwo trwa nadal. Prawdopodobnie ona jest w niebie znacznie bardziej zaawansowana niż my tutaj myślimy na ziemi. Prawdopodobnie nasze anioły walczą, ile tylko sił mają. I pamiętajmy w tych chwilach strapienia o pięknych chwilach pocieszenia. I tą myślą, że małżeństwo to jest instytucja boska, że realizujemy plany boskie jako małżeństwo, że w małżeństwie ścierają się dwie tendencje. Tendencja pochodząca od Boga, dająca pocieszenie i siłę, i tendencja pochodząca od szatana, dająca destrukcję, dająca tylko namiastkę pocieszenia. Ale ona działa szalenie destrukcyjnie. Nawet jak nam się wydaje, że nie działa destrukcyjnie, to działa destrukcyjnie. I to byłoby tyle. Cieszmy się piękną przyrodą i naszym małżeństwem. Dziękuję. Z Panem Bogiem. Do widzenia. Teraz taki obrazek. Obrazek dwóch domów, dwóch małżeństw. To jest małżeństwo, które kiedyś było chyba dobre, nie wiem, ale nie pracowało, nie dodawało tej energii i pozostała ruina.
Tuż obok stoi piękny dom, obraz dobrego małżeństwa, gdzie ciągle coś się psuje, jak w każdym domu, trzeba naprawiać, trzeba dodawać energii i dom trwa, jest coraz piękniejszy. Tak jest z małżeństwem.